Na kożdo utropa, frasunek i bieda, na baby frechownŏ warzycha, na zmierzłych sōmsiadōw i fedry w szislōngu patefōn ujka Ericha. Sam larma niy bydzie, to żŏdyn klub disco, to niy sōm trōmby z Jerycha. Już fedra naciōngōm i ôrŏz ôżyje patefōn, patefōn, patefōn ujka Ericha. Jerōnie, kamera już idzie, a jŏ jeszcze kawy niy wypiōł. Ôstatni szluk i wchodzã. Jak wōm tydziyń przeszoł? Szczynść Boże i pyrsk. Na przeszły tydziyń my gŏdali ô katowickim Nikiszu. Nikisz je terŏzki modny. Świyntowoł niydŏwno 100 lŏt. Je tam fajny szynk, we kerym rŏz we roku ludzie sie zbiyrajōm, coby wrŏz pośpiywać. Kapela grŏ, piwo sie leje i wszyjske ludzie śpiywajōm. Zapisy na te śpiywanie idōm pŏrã miesiyncy naprzōd. Zarŏzki wōm puszczã nagranie ze takigo śpiywaniŏ. A gŏdōm ô tym, bo niydŏwno żech słyszoł, jak inkszy szynkŏrz reklamuje piyrszy ślōnski Oktoberfest. Jerōnie, Ameryka ôdkrył. Chopie, ciebie sie chyba coś we gowie pōmiyszało. Oktoberfest to majōm w München. To je tak, jakbyś chcioł zrobić Radio Piekary w Sosnowcu. Dej ci Pōnbōczku zdrowie. <laughs> Puszczã ci pieśniczka ze tego naszego śpiywaniŏ przi piwie. Ô tym, jak jedyn gorol chcioł sie wżynić do ślōnskij familije. Posuchej na przestrogã.
O mój stary, co za bieda, Baśki za mnie Frącek nie da. Nie da Baśki za złotówki, bombonierki i łapówki. O mój stary, co za bieda, co za strata, co za szkoda. Baśka młoda jak jagoda. Mówiła mi, że mnie kocha, uchylała cnoty wrota. Co za strata, co za szkoda. Co ze sobą teraz pocznę? Nie dostanę premii rocznej.
A i tak bym się zadłużył, bo bym z Baśką świata użył. Co ze sobą teraz pocznę? Przenajświętszy kolektywie, do protekcji zbierzcie siłę. Sprawdźcie cudów waszych siłą, aby tęskno wam nie było, przenajświętszy kolektywie. Bo przysięgam, nie przeżyję. Jutro padnę, dziś się spiję. Mam od biedy ten ratunek, mocny Boże, mocny trunek, bo przysięgam, nie przeżyję. Raz mi sąsiad już powiedział, a on dobrze o tym wiedział. Tak go Baśka nauczyła, że kochała, choć zdradziła, a on dobrze o tym wiedział. Raz mi sąsiad już powiedział, a on dobrze o tym wiedział. Tak go Baśka nauczyła, że kochała, choć zdradziła, a on dobrze o tym wiedział. O mój stary, co za bieda, Baśki za mnie Frącek nie da, nie da Baśki za mnie Frącek nie. Co za strata, co za szkoda, Baśka młoda jak jagoda, Baśka młoda jak jagoda jest. Mówiła mi, że mnie kocha, uchylała cnoty wrota, nie dam Baśki, choćbym zginął, nie. Bo przysięgam, nie przeżyję, jutro padnę, dziś się spiję, nie dam Baśki, choćbym zginął, nie.
Suchejcie, roztōmili, jŏ już niy miarkujã, co sie u nŏs dzieje. Rechtory we szkołach sztrejkujōm, bo ônym brakuje dzieckōw do uczyniŏ. Rodzice zaś sztrejkujōm, bo niy chcōm posyłać do szkoły sześciolatkōw. A bajtle na to zaglōndajōm i uczōm sie ôd małego, co we życiu mynij ważne je to, co mŏsz we gowie, a bardzij to, co sie wysztrejkujesz. Niy gowōm, a siłōm. Jak tu wierzyć Kajusowi Corneliusowi Gallusowi, kery nŏs przekōnywoł: plus ratio quam vis?
Nojbezpieczniej je ôsprawiać dzieckōm bojki z morałym. No, po ôjcach my erbli pora takich bojek, kere jeszcze niy ôstały blank przepōmniane. Nojwiyncyj je ô szczigach, utopkach, kere majōm, jakby to pedzieć, wyraźny podtekst seksualny. Ale sōm tyż bojki blank patriotyczne, jak ta ô rycerzach ôd świyntyj Jadwigi. Blank pasuje do nowomodnyj polityki historycznyj. Ale dejcie pozōr ze tōm bojkōm, bo dziecka zadŏwajōm corŏz wiyncyj pytań. We sprawie patriotyzmu tyż.
Jak pradziadek mōj kōńczyli kańś tak piyrszŏ klasa, starka czynsto go taszczyli ze sobōm do lasa. Filuj, Zeflik, na ta gōra, jŏ ci powiym szczerze, tam pod skałōm we tych chmurach śpiōm zbrojni rycerze i podniesōm sie z nicości te żelazne wojska, jak nastanie Dziyń Wolności, wyzwolōnŏ Polska. A pradziadek sie pytali kiedyś swojij starki, czamu te rycerze spali, miast ô Polska walczyć. Syn pradziadka, a mōj dziadek, jak szoł na powstanie, zostawiōł bōł ôjcu spadek te głuche pytanie: czamu tela ludzi ginōm, choćby w dobryj wierze, skoro kańś pod skałōm kimiōm te zbrojne rycerze? Poszli chopy do powstaniŏ drugigo, trzecigo, a blaszoki ino spaniŏ, niy mieli dość tego. Czamu zatym ôbiecały wroga znieść na szczympy, skoro cołki czas przespały te zbrojne zastympy? Prziszła wreszcie Polska nowŏ i nareszcie nasza. Bajtel mi zawrŏcŏ gowa, robi z mōzgu kasza. Powiydz, fater, jak to było z tymi rycerzami? Przeca dobrze sie skōńczyło, ôni byli z nami. Kōmu to zawdzięczać mōmy, że my wreszcie wolni, że sie dobrze urzōndzōmy i niy mōmy wojny? A my czynsto ôbrywali w pysk, a czasym w zymby, bo zbyt czynsto my wierzali w rycerzy z legyndy.
A terŏzki wejrzymy na naszõ internetzajta i poczytōmy niykere wpisy. Kogo sam mōmy? Ô, je taki Bynek, kery 800 razy napisoł, co chce mieć we tym programie Mirka Szołtyska. Byniu roztōmiły, ciebie sie programy pōmiyszały. Szlagierlista je we niedziela. Tukej je Patefōn ujka Ericha, a dzisiej mōmy sobota. No przeca musi być we ślōnskij telewizji choć jedyn program, kaj niy ma Mirka Szołtyska. Wiela ludzi pisze, co lepij, jakby Patefōn bōł dugszy, coby mioł na tyn przikłŏd pōł godziny abo i wiyncyj. Ludziska kochane, i jŏ rŏd bych siedzieć z wami trocha dużyj. Ale biyda. Redaktory we telewizji dugo przekłŏdali klocki i liczyli minuty. I ôstało nōm sie ino te ćwierć godziny na wieki wiekōw amynt. Wiyncyj niy ma i niy bydzie. A możno to i lepij, jak piszecie, co wōm za mało, jakbyście mieli pisać, co wōm sie nudzi. Tōż na ôsłoda puszczã wōm jeszcze inkszy kōncek ze rżniyntōm kapelōm ze kopalni Halymba.
Jeszcze trocha nōm ôstało do tyj ćwierć godziny, tōż przipōminōm ô naszym internetowym forum www.patefonujkaericha.pl. Przińdźcie zaś na drugi tydziyń.